Siemka, witam wszystkich, tu Hikomikos, mamy Wielkanoc, także życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrówka, żebyście mieli poświęcone jajeczka, mokrego dyngusa, <laughs> samych shiny i tak dalej, i tak dalej. Mamy sporo nowości w związku z Wielkanocą i będzie to m.in. event w Pokemon GO. Mamy takie bonusy. Rozpoczyna się event Wskocz do wiosny od 4 kwietnia do 8 kwietnia. Bonusy 2 razy więcej cukierków za wykluwanie jajek. Lucky Eggi będą trwały godzinę oraz dystans na wykluciu jajek będzie trwał 1/2, czyli połowa. Happiny z kwiatuszkami, Bunnelby oraz Eevee z kwiatuszkami. Bunnelby będzie wyglądał w takiej ciemnej formie, w wersji Shiny, będzie ewoluował w Diggersby. Na Mega Raidach pojawi się Mega Lopunny, będzie to jego debiut. Dodatkowo wiosenne naklejki pojawią się w sklepie oraz z Pokestopów. Ekskluzywne Shadow Pokemony w postaci tutaj Executa Shadow będzie można zdobyć z Team Go Rocket Walk. Ekskluzywne eventowe Pokemony tutaj też z zadań i wiosenne challenge. Na dziko możemy złapać Pikachu z kwiatuszkami, Executa, Chansey, Eevee, Marilla, Plusle, Milona, Buneary, Bunnelby. Z 2-kilometrowych jajek wyklujemy Executa, Eevee, Pichu, Togepi, Azurilla, Buneary, Happiny, Munchlaxa, Ruffleta, Bunnelby. I to mnie bardzo cieszy, że Munchlax będzie do wyklucia z jajek. Bardzo bym chciał Snorlaxa. Szkoda tylko, że Munchlaxa nie dodali w wersji Shiny i nie można trafić Shiny Munchlaxa jeszcze. No nic, ale to jeszcze nie wszystko, bo mamy jeszcze takie infografiki. I na tej oto grafice mamy obecnych rajdów bossów.
Gentlemen, we're far from over.
Na tierze pierwszym Pikachu, Eevee, Timburr, Rufflet, Bunnelby.
And we have a group of boys out there who think that broken and beat, 5,000 miles from Pat on the back and a silver piece of metal ain't gonna carry these kids across the world.
Na tierze trzecim Alolański Executor, Chansey, Togetic, Azumarill. Na Mega Raidach będzie Mega Gengar, Mega Manectric i Mega Lopunny. Nadal pozostaje Tornadus w formie teriańskiej na rajdach.
We need something more.
A propos jajek, pewnie nie możecie się doczekać maratonu jajek.
A great something to rev up their spirits, none of this U.S.
No to teraz coś dla fanów jajek.
ration Rodney, you'll handle it.
2-kilometrowe jajka będą wykluwały się tylko 1 kilometr, więc możemy tutaj sobie nakluć trochę jajek. Dodatkowo wiosenne tutaj zadania będą z Pokestopów, na przykład jak złap 5 egzekutów, możliwość Shiny Pikachu, Shiny Eevee, Shiny Buneary. Za złapanie 25 egzekutów możemy zdobyć Shiny Chansey z kwiatuszkami i za użycie Incensa również możemy zdobyć Shiny Chansey z kwiatuszkami. Za 15 egzekutów jest Azumarill, za wygranie dwóch rajdów jest Rufflet, który też może być w wersji Shiny. Takie są CP poszczególnych Pokemonów, maksymalne i minimalne, przy czym maksymalne no to setka. Z Collection Challenge możemy zdobyć następujące Pokemony jak Executy, Shadow Executy, Buneary, Bunnelby, Diggersby, Plusle, Minun, Pikachu, Azumarill i Chansey. Także to wszystko, jeśli chodzi o infografiki, a teraz ja dla Was przygotowywałem właśnie specjalnie na Wielkanoc już od jakiegoś czasu bardzo dużo nagrywek z jajek, jakie mi się wykluwały, także teraz zapraszam na przegląd jajek i wykluwanie jajek w Pokemon GO.
Także zaczynamy od klucia jajek. Charmander. I to jest 532 CP. Ok. Kolejne dwukilometrowe jajko. To są jeszcze jajka z GoFestu. Wtedy co byłem w Krakowie. Tu mamy PJ'a. 300. Tu już nieco nowsze jajka, 17 marca i mamy Eevee. Ok. 598 CP. Nieco nowszy. Eevee. Takie sobie. Ok, jeszcze nie widać mojego niku na powiększeniu. Zaraz to zmniejszymy. I tutaj 7-kilometrowe jajko, alolański Diglett. Dobra, 382 CP. Taki drop z tego jajka. I tu już nieco lepsze, nieco ciekawsze. 15, 15, 12. Teraz mamy dyszkę. Gible. Tak, właśnie wtedy jeszcze był Gible w jajkach, 18 Gible Candy, ale niestety nie udało mi się go zdobyć w wersji Shiny. 15 defensywy. Dobra. Tutaj grubsze jajka, 12-kilometrowe. Naszykowane również były na tę okazję. I tutaj Scraggy mi się wykluł. Ok, plus 28 candy, ładnie. I właśnie w tym momencie, to było właśnie 17 marca, jakoś przekroczyłem już 6 milionów Stardusta. Kolejne jajko 5-kilometrowe, które wcześniej wyklułem i dla Was nagrałem na tę okazję, to Mime Junior. Ok. Tutaj IVK 15 defensywy siadła. Kolejna to dwójeczka. Tutaj Wooper mi się wykluł, 348 CP. Tutaj taki słaby, no to od razu na transfer. Teraz piąteczka, 5-kilometrowe jajko, Froakie. Bardzo fajny drop. Ciekawe, jaka tu IV mi dropnęła. 533 CP. Jak zawsze leci lepszy Pokémon, to jakaś gorsza IV na nim siada. Przynajmniej ja tak mam, nie wiem jak wy, dajcie znać w komentarzach, czy wy też tak macie z jajkami. Dyszka, 10-kilometrowe, jedne z najlepszych dropów mogą tutaj usiąść, ale Klink. No dobra. 528 CP, 15 ataku, no ale reszta statystyk bardzo słabiutko, słabiutko. Kolejne jajco, kolejne wyklucie. To jest ten moment, kiedy się animacja baguje. No i jest 5-kilometrowe jajko. Co z niego, panie Hikomikos, wyklułeś? Zobaczmy. A Curil mógł być shiny, mógł być, ale nie jest. Niestety. Niestety, stety, niestety. 194 CP, normalno-wróżkowy. Appraisal 15 ostatniej staty. Dobra.
I teraz siódemeczka. Siódemka, no to może wypaść nam z friendów, z giftów na przykład. Alolański miał tutaj siadł. I 439 CP. Mroczny typ Pokemona. Appraisal. No widzicie, słabe te IV-ki mi tutaj dropią ciągle z tych jajek, które ostatnio wykluwałem. Także to nie jest tak, że jak wyklujesz jajka, to od razu masz coś gwarantowego dobrego. No niestety, nawet jak trafimy jakiegoś fajnego Pokemona, to zawsze IV może być słabe. Tak jak tutaj Elekid dropnął. Oj, co ja zrobiłem? Elekid, Appraisal. Widzicie, 11, 11, co to za IV? Potem mieliśmy właśnie bonus elektrycznych Pokemonów. To są właśnie te jajka z tego eventu, co wykluwałem wcześniej i nagrywałem dla was, żebyście mieli na święta. Otwieranie jajek Electrike 526, słabej V. Piąteczka za piąteczką, kolejna piąteczka, Elekid. A ja tutaj mam, widzicie, 2-kilometrowe jajko i 10-kilometrowe jajko. Takie przygotowałem. 662 CP. Kolejne jajo to jest również Elekid. Tym razem 536 CP. To nieco lepsze. Ja bardzo chciałem tego Elekida z tego eventu dropnąć, dlatego tyle tych jajek wykluwałem. Chodziłem jeden dzień za drugim. W pracy cały czas telefon w kieszeni, żeby w restauracji tam nabijać kilometry. Jajco numer milion, czyli kolejna piąteczka. I mamy Pikachu. <laughs> Pichu B. Pikachu Candy 7 siadło. Pichu z jaja. Kolejne jajko, piąteczka. I kolejny Pokémon to Elekid. Tak jest. <laughs> 606. Szatańskie CP. Szatańskie CP, ale jakie IV? Zobaczmy to. No, nie. Nie, nie fajne. Kolejna piąteczka przed nami. I tym razem Elekid. No, mech. 654. I V-ka. No też nie, nie fajne. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Kolejna piątka dla Państwa. Znowu Elekid. Znowu 666 CP. Jakie IV tym razem? Tym razem atak większy, jak zauważyliście. A, i jeszcze 19 marca, jak byłem w pracy, to zobaczcie, jaki drop udało mi się złapać. To jest Shiny Pikachu 616 CP. Rzuciłem mu od razu tutaj malinkę, właściwie jagódkę, jagodę pineapple.
No i udało mi się złapać Shiny Pikachu 616 CP. Taka nowinka. IV to 0, 11, 11. Taka sytuacja. Kolejne klucie, kolejna piątka. I mamy Eevee. Eevee to dobry drop. 599. Nice. Kolejna piąteczka. Kolejne jajeczko. No. I co my tu mamy? Stunfisk. Ok. 1222 CP. Naleśnik. Jeszcze jeden, jeszcze raz. O, Gothita. 514 CP. Tutaj V też taka sobie. I dwójeczka. Tu mamy Budew. Budew, Budew, Budew. Polowałem również na Shiny tego Pokemona, ale nie udało mi się go zdobyć. Niestety. Kolejne klucie dwójek. Ja w ogóle ostatnio sobie robiłem takie czystki, że wykluwałem same wyższe jajka i starałem się zostawiać dwójki. Tutaj Litleo 794 CP, no 15 HP. 12-kilometrowe jajco. I mamy Skorupi. Skorupiego dostałem od Damiana z Ostrowca Świętokrzyskiego. Pozdrowienia dla Ciebie. 558 CP. I tutaj takie IV mamy. I kolejna piąteczka, proszę Państwa, a z niej Pichu ponownie. 258 CP, 15 defensywy i dwójeczka, a z niej Fletchling. To chyba było podczas Community Day'a, nie wiem, już nie pamiętam, kiedy był ten Community Day. 15 defensywy i dziesiątka, takie przez nas lubiane jajka w Pokemon Go. O, Golarka mamy. Goleta. Golark to jego ewolucja. 15, 15, 11. Spoko. I dwujencja, a z niej Magikarpos. Dobrze, jeden XL Candy siadł. Już mam 10 tysięcy cukierków do tego Pokemona. A ile wy macie? Dajcie znać w komentarzach. Tutaj taka IV-ka. Dwójeczka, Dunsparce, 919 CP. I to był smutek, bo elektryczny event i elektrycznego Electabuzza Shiny udało mi się złapać, a nie chciałem, chciałem Electrike'a. Electabuzów już miałem pod dostatkiem pod Community Dayem, mogliście zobaczyć mój odcinek z Community Day'a na moim kanale. No po prostu taki siadł. I lecimy dalej oglądać klucie jajek.
Tutaj już mamy 23 marca, kolejna piąteczka i kolejny dropik to Joltik. Nice. Galvantula będzie fajna jako ewolucja. 14, 15, 10, 11 właściwie. Kolejna piątka. Już nie wiem, ile tych jajek wyklułem, naprawdę tego nie liczyłem. Elekid 669 CP. Tutaj mamy 14, 14, 10. Dyszka, kolejny Pokémon. Tym razem Gible. Tutaj też nie shiny, 603 CP. Appraisal, 15 defensywy. Szkoda, szkoda. To klucie dyszek mogło być nieco lepsze. Jakby tak jak shiny się wykluł z dyszki, to byłby sztos, co nie? Kolejna dyszka, co tu siadło, to Timburr. Nice. Lubię tego Pokemona w wersji jego ostatniej formy. Przydatny czasami do gymów albo na rajdy, jeśli mamy odpowiednie statystyki tego Pokemona. Nice. IV. No, czemu takie? No, będę musiał wydać 200 cukierków na niego najwyżej. Teraz piąteczka, a z niej Roggenrola. Ja bardzo chcę tego Pokemona. Roggenrola to jest sztos w wersji Shiny. Ja nie pamiętam, czy w Black and White, czy w innej grze polowałem tak na niego i tak chciałem. Łoj, masakra. Jak ktoś ma tego Pokemona, to chętnie się z nim zamienię. Oczywiście chodzi mi o wersję Shiny Roggenrolli. Teraz Tympole. 466 CP. Ok. Ok. I kolejna piąteczka. 25 marca. Już się zbliżamy do końca. Tutaj, nie, 26 właściwie. Atak 15. Teraz 27 marca, czyli już te najnowsze. Swablu. Tu było w międzyczasie ostre rajdowanie na Shiny. A 28 marca odpaliłem sobie Incensa i siadł mi Eevee Shiny z Incensa. 736 CP. Wrzuciłem mu Pineapka oczywiście i w Ultra Balla udało mi się go złapać. Wracamy jednak do klucia naszych jajek, co jest dzisiejszym tematem tego odcinka. Drifloon, ok, 636 CP. I taka oto niespodzianka mi się spotkała podczas rajdów i to nie jedna, a cztery. Cztery Shiny Rayquaza udało mi się zdobyć, także jestem zadowolony całkowicie z tego eventu na rajdy na Rayquaza. I tu już ostatnie z końcówki marca, dziesiątka.
Begon, nice. 634 CP, Appraisal. No, statystyki nie dają szału. A, i w ogóle chciałbym wam podziękować za to, że zapisujecie się z mojego linku, z mojego kodu polecającego. Także dziękuję wam za to, że się zapisujecie. To jest jeszcze raz mój friend code. I ja będę dodawał niektóre osoby, które po prostu użyją tego mojego kodu polecającego. Także zachęcam koniecznie. Tutaj jest taka możliwość, że ja was dodam do znajomych, jeśli użyjecie tego kodu. I jeśli będziecie grać aktywnie w Pokemon GO, to sobie też powbijamy friendship w Pokemon GO. Piąteczka, Shelmecik. To jest fajny Pokemon, bo za wymianę po prostu dostajemy darmową ewolucję do niego zamiast 200 candy. Kolejna piątka, Ducklett. Dawno nie było tego Pokemona w jajkach. Ostatnio mieliśmy w zeszłym tygodniu możliwość jego zdobycia. I tu zaczynamy jajka z 1 kwietnia. Muna to jest Pokemon różowy z kwiatuszkami, 619 CP. Pamiętacie mój filmik na Prima Aprilis? To są właśnie jego efekty. Ja zmieniłem język sobie w telefonie i do tej pory mam po hiszpańsku, jakby ktoś nie wiedział. Także Anda! Jajko to jest huevo po hiszpańsku, jakbyście nie wiedzieli, także Hiko uczy. <laughs> To jest Klink, Caramelos Klink 16 Valoral. Ataku ma 11, bardzo fajnie, a reszta 15 statystyk. Anda, anda, anda! Uwaga! Proszę Państwa, 12-kilometrowe jajko po hiszpańsku wykluwane to Larvitar. Nice. Dajcie znać, czy Wam się podobał ten żart Prima Aprilisowy z odcinkiem po hiszpańsku. Chcę się dowiedzieć, jakie jest Wasze zdanie. I tutaj dwójeczka wykluta wczoraj Cubone. Ok. 573 CP. Dobre w miarę IV. Ostatnie jajko jest z dzisiaj, z 4 kwietnia. Po pracy udało mi się wykluć dwójeczkę, a z niej Magikarpa. Takiego dorodnego tutaj z 15 ataku. Nice. Chciałem wyklute jajka wam pokazać, ale nie mogę, bo mam zmieniony na hiszpański. A chociaż mogę. I to są właśnie te wszystkie jajka, które mogliście zobaczyć. Części z nich nie nagrałem, bo nie miałem włączonego nagrywania, ale tak to jest, żeby nie było, że o, Hiko, jakieś bierzesz nagrania z internetu. Nie, to są moje wszystkie jajka, które wyklułem. Specjalnie przygotowywałem ten odcinek dla was 2 miesiące, także jeśli wytrwaliście do końca tego odcinka, napiszcie: Hiko, ale masz fajne jajca. <laughs> I ci, co wytrwali, będą wiedzieli, że to są komentarze od osób, które <laughs> wytrwały do końca odcinka.
<laughs> Także jeszcze raz pokażę Wam mój profil trenera. To jest Hikomikos, Kondeino. To jest właśnie mój cały profil trenera w Pokemon GO. Aha, i jeszcze na koniec będę miał mały spoiler dla Was. Będzie to mała paczuszka, ale ją odpakuję dopiero w maju. Dlaczego? No bo taki mam plan na kanał, żeby wrzucać odcinki tak minimum raz albo dwa razy w tygodniu, takie na bieżąco. I zwalniamy tempa, po prostu muszę skupić się na pracy w restauracji, także no, pieniądze same się nie zarobią, kredyty same się nie spłacą, karty same się nie kupią. Dlatego jeśli macie ochotę, możecie rozważyć opcję wsparcia kanału. To jest ten przycisk obok przycisku subskrybuj. Wszelkie formy wsparcia, również dotacji na live streamach są bardzo mile widziane. Dziękuję Wam za to z całego serduszka. Po prostu dzięki Wam mogę dalej nagrywać filmy na YouTubie i tutaj cieszyć się Pokemonami razem z Wami. Życzę Wam wszystkiego dobrego, jeszcze raz wesołych świąt, mokrego dyngusa. Trzymajcie się, cześć!
Musimy ocalić świat.